Siema driftomaniacy. Dzisiaj udało mi się zamontować moje mocowanie budy. Do tego zamontowałem inne fele. Fele są takie same, jeżeli chodzi o offset, czyli 6 mm. Z oponą Constant Gripa, które kupiłem razem z modelem. Są to takie oponki, które są mieszanką czegoś, ponieważ jest nim napisane, że jest hard, ale jak widać da się je dość łatwo zgiąć czy ścisnąć. Dla porównania moje Heiko, które mam w CS-ie, i ich nie ma opcji zgiąć w żaden sposób. Co idzie za offsetem szóstką? Jak widać, koła mi wystają. <laughs> Jest to po prostu masakra. Do tego zamówiłem już nowe felgi MSTG 25 białe, które mi się bardzo podobają na offsecie 3 mm. No mam nadzieję, że to się schowa. Jak nie, to chyba będę musiał myśleć o zerówce. Opony zmieniły troszeczkę w jeździe, przez to też przez Constant Gripy nie muszę w ogóle patrzeć na camber i caster, ponieważ cały czas mam taką samą przyczepność. Lepiej mi się jeździ, ale też zauważyłem, że potrafię przejechać 15 kółek mega super, a potem potrafię jechać 30 tak źle, że aż mi się odechciewa w ogóle jazdy. Wszystko raczej jest po prostu praktyka, praktyka i jeszcze raz praktyka, aż się po prostu znudzi. Ale się nie może znudzić, bo wybrało się takie hobby, które jest naprawdę mega interesujące. Dobra, wrzucam go na tor, pokażę Wam, co potrafię, jeśli cokolwiek potrafię i miłego oglądania.
Więc tak potrafię jeździć na chwilę obecną. Jak widać, było parę dobrych kółek, parę gorszych. Cały czas trzeba uważać na gaz i na skręt tak naprawdę, ponieważ wystarczy skręcić koła troszeczkę mocniej, to z pięknego ślizgu wychodzi nagle po prostu mega szarpnięcie dupą na bok i trzeba zaraz szybko odprostowywać, szybko łapać znowu jakąś przyczepność, aby wejść w zakręt tak jak trzeba. No przy tych oponach jest to dość, dość, dość możliwe, jak widać, wychodzi się z tego, nie spinuje ani nic, no ale nie wygląda to tak, jakbyśmy chcieli, czyli jak taki typowy, piękny, ładny drift. Okej, tyle z mojej strony. Dzięki za uwagę i do następnego filmiku.